Bardzo. Oblot gołąbków. Witam. Nie wiem, czy widać. Przed chwilą wypuściłem gołąbki. Wzbiły się bardzo wysoko. Nie wiem, czy widać moim telefonem. Gdybym miał jakieś GoPro, byłoby lepiej. No, wysoko, wysoko. Cały dzień prawie siedziały w gołębniku, a jest temperatura 31 stopni. Teraz jest godzina 3:30 po południu. Także część gołąbków wyleciała, a część takich najgorszych próżniaków siedzi. Te latają pięknie. Wysoko. Wczoraj młode odbyły lot 42 km i dziś sobie latają wkoło domu. Następny lot młodych, ćwiczebny, około 80. No nie wiem, czy ich widać. Oddalają się teraz. Oddalają się. Robią duży krąg. Zajdą za drzewa. I są przy słońcu. Obleciały. O, bardzo wysoko. Niczym górnoloty. To jest ich radość. Zaszły.
I znowu kółko. Zaleciały za drzewo. No, straciłem ich, nie wiem gdzie są. Straciłem ich. Patrzę w koło. Chyba gdzieś odeszły dalej. Pauza i poczekamy na nich. Nie widzę. O, są. Minęła godzina, gdzieś koło godziny. Pojawiły się. Pojawiły się, jeszcze pikują chyba. Tu mój gąszcz drzew, nic nie widać. Wyszły, nieco słoneczko zaszło. Tak, latają teraz koło domu. Czy jeszcze odejdą? Raz czy nie? Nieraz się im to zdarza. Dwa długie odejścia i później oblot w koło domu. No, nie widzę ich znowu. I nadleciały. Nadleciały. A tu pozostałości na dachu. Te się próżniaczą. Coś siedzi w gołębniku. No, w gołębniku oczywiście staropolski, który po stracie swojej żony w ogóle nie wychodzi z gołębnika. Jest w totalnej żałobie po swojej żonce staropolskiej, którą stracił. Nie poznaje go. Wyje, wyje, rozpacza. No, totalna żałoba. Siedzi tylko w gołębniku, nie wychodzi. Nie wychodzi nigdzie.
No, to ci zostali w gołębniku. Staropolski w żałobie. Ta samiczka, co siedzi na sztucznych jajkach. Dwa szpoki. A tam samiec niebieski. Tam szpak też siedzi na jajkach. No, czyli takie, czyli tacy opieprzacze. No, a dach opustoszał. Poderwały się do lotu. Ach, zrobię jasność. Opieprzacze z dachu poderwały się do lotu. Gdzie one są? No, dołączyły do grupy. A grupa dalej lata. Grupa dalej lata. Słoneczko troszkę zaszło za chmury. I pewnie jeszcze sobie polatają chwilę. A ja na tym zakończę. Pozdrawiam Was. Dobry lot, bo zaczynają się loty młodych. Moje gołąbki chodzą, nie mają dosyć. Już na niższym pułapie, a mnie ręka boli trzymać telefon. To na razie hej i do ponownego zobaczenia. Upał, 31 stopni. Godzina za 10 16.